Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Tu mam troszeczkę źle to poskładane. O, ale zaraz wam wszystko pokażę. O, więc pyk. Refleks jeszcze jakiś jest. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, jeszcze raz. W dniu dzisiejszym chciałbym Was jeszcze raz gorąco poprosić o udział w wyborach. Niech każdy odda głos i będę o tym mówił aż do niedzieli. Moi drodzy, nie będzie polityki w dzisiejszym odcinku, bo to nie o to chodzi, że tutaj była polityka, ale po prostu oddać swój głos na kogo tylko tam chcecie, ale żeby 3 osoby na 10 nie wybrały za nas. Po prostu, żeby ktoś za nas nie wybrał, żebyśmy my byli świadomi swoich wyborów. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałem Wam omówić drążek skrętny. Cały układ tutaj, jeżeli chodzi o odpowiedzialny ogólnie za podryw, o, w ten sposób. Chciałbym Wam go tu omówić, jak go uszczelnić i jak go rozebrać. Nie będę tutaj filozofował za dużo, ponieważ ja nigdy tego nie robiłem i podejrzewam, że robił nie będę, no chyba że kiedyś coś mnie do tego zmusi, ale na razie się za to nie zanosi. Więc chciałbym Wam tu pokazać to, co ja wiem, przekazać Wam moją wiedzę, Wam, podzielić się tą wiedzą. Jeżeli uda mi się coś dowiedzieć od Was, to też będzie super, ponieważ mnie to zawsze interesowało grzebanie. Ja od najmłodszych lat dłubałem. Raczej najmłodszych lat, no jak miałem tam 12, 13, 14 lat, to się działo się w garażu z ojcem, z mechanikiem. Coś tam się dłubało. Później się podpatrywało od kolegów.
A wyglądało to tak, że <laughs> ja rozbierałem, a ktoś po mnie składał. Tak to wyglądało. Ojciec kazał rozebrać, ja rozebrałem, on przyjeżdżał, składał. A teraz, gdy pracuję tu, gdzie pracuję, w tej firmie to nie jest przypadek, ale ogólnie styczność z tym jako sprzedawcy i moja dalsza kariera sprzedawcy potoczyła się bardzo szybko. W mojej poprzedniej firmie no, zagrzałem 2,5 roku, można powiedzieć. W tej już pracuję, no zaraz będzie 16 lat. Od 2003 roku 2,5 roku w jednej firmie, od 2005 roku, tak, zacząłem tutaj, dobrze mówię? Przepraszam, nie chciałbym wam skłamać. W 2005 zacząłem. Tak, w 2005 roku zacząłem pracę w maju w poprzedniej firmie. Po 2,5 roku podziękowali mi, rzekomo nie wywiązuję się ze swoich obowiązków, nie podchodzę do nich należycie, co było wielkim <clears throat> zgrzytem, ponieważ ja się zawsze interesowałem pracą i spędzałem w niej więcej niż powinienem. I w 2007 roku zacząłem pracę w drugiej firmie, w której pracuję do dziś. Początkowo to tylko była praca, ale po pół roku już zostałem mianowany kierownikiem na tym oddziale, w którym pracuję do dziś. I nie zamierzam tego zmienić, ze względu na to, że mam dobrze. Nawet bym powiedział, że mam bardzo dobrze. Praca mi się podoba, do tej pory się jeszcze w niej nie wypaliłem, a przez ostatnie 3 lata moja wiedza w tym temacie ciężkiego 60, 30, można powiedzieć, że ewaluowała ze względu na to, że zacząłem coraz więcej może grzebać, coraz więcej czasu poświęcać na różnych grupach internetowych i ta wiedza po prostu, ja ją chłonę. Powiedzmy chłonę od Was, wy chłoniecie ode mnie i uczymy się wspólnie. Tak samo jak teraz ten wałek tutaj skrętny, drążek skrętny. Ja tego nigdy nie rozbierałem. Zawsze tam przychodził klient, Więc katalog i się jechało. A teraz powiedzmy sobie szczerze, jak ten temat jest już przeze mnie zgłębiony, uwierzcie mi, że za pół roku będziecie mogli mnie obudzić w nocy i ja wam wszystko powiem, co tu przychodzi. Po prostu ja się tym interesuję, to mnie powiedzmy kręci. Tak jak byłem gówniarzem, to interesowała mnie piłka nożna, ale nie tyle, żeby tam pokopać, bo pokopać jak najbardziej tak. Ale następnie oglądałem mecze. Ja potrafiłem, jeżeli byłem Mistrzostwa Świata czy Mistrzostwa Europy, ja potrafiłem jako 12, 13, 14-latek wszystkie mecze obejrzeć od deski do deski. Znałem drużyny na pamięć, składy. Może nie wszystkich drużyn, ale tych, które powiedzmy mnie w tamtych czasach interesowały. I do tej pory mi to zostało. Fakt faktem już tego sportu może nie ogląda się tyle co kiedyś, bo coraz więcej tych meczy jest odciąganych do innych stacji, powiedzmy płatnych, ale nadal się interesuje. Ale za to mnie zaczęło coraz bardziej ciekawić to. I nie tyle, że muszę, chcę, a kwestia jest taka, że chcę być najlepszy w tym, co się robi. Dążyć do perfekcji. No wiadomo, że do perfekcji tak się tutaj nie dojdzie, bo ja podnośnika w C360 na pamięć się nie nauczę, ze względu na to, że podnośnik składa się około 300 elementów, z czego powiedzmy 30-40 jest najchodliwszych, a reszta to jest powiedzmy dla mnie ciemna magia. I tutaj najlepiej, żeby czegoś się nauczyć, to musiałbym spędzić czas powiedzmy z pół roku, ze względu na to, że znam tą budowę, ale jeszcze nie wiem co do czego, więc to jest pół roku można się nauczyć, do perfekcji dojść, rozbierać, składać podnośnik, wtedy można coś na ten temat powiedzieć. Jeżeli patrzycie na ten drążek skrętny, ja go rozbiorę w drobny mak, wszystko Wam pokażę. Tutaj nie ma błędu z tulejami. Tuleje są założone według katalogu. I co mnie ciekawi, to tylko mnie to ciekawi tu, ta strona. Nie patrzcie na tą tulejkę, bo to jest tulejka tylko i wyłącznie jednego dostawcy, ale tak, ta jest samosmarowalna, a ta jest mosiężna. Tak, mosiężna, dobrze mówię. I jeżeli coś pomylę, to moi drodzy, nie jestem tokarzem, nie znam się aż tak na stali i na metalach kolorowych, więc też mogę coś tutaj pomylić. Ale przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, to drążek skrętny odpowiada nam za podryw. Gdy ustawimy dźwignię w pozycję siłową, tak dobrze mówię? Tak, chyba się, poczekajcie, siłowa i Pozycyjna i siłowa, tak? Więc tutaj siłową, jeżeli nic nie pomylę. Mam nadzieję, że nie, bo nie chciałbym Was wprowadzać w błąd. Nie jest to moim oczywiście zamiarem. To tu, tą kostką i tym dwoma sworzniami, ta kostka, o, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba w ten sposób, chociaż tu jest wycięcie, teraz nie pamiętam, czy to tutaj do tego uchwytu, do którego zapinamy łącznik centralny. Ja go nie przynosiłem, bo uważam, że to nie było sensu, ale on przychodzi w ten sposób i najprawdopodobniej, żeby tu przechodziło, tu mamy to wycięcie, więc najprawdopodobniej tak. Tu mamy smarowniczkę, dziesiątkę. Te sworznie są smarowalne. Sworznie są zabezpieczone czterema zegarami, po jednym z każdej ze stron, a że są dwa, to cztery zegary, 20Z zewnętrzny. Moi drodzy, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nigdy nie mierzymy zabezpieczeń w środku, tylko mierzymy grubość wałka lub otworu. Ze względu na to, że są tak zwane to normalia i one już są pomniejszone o grubość, znaczy o grubość, o rowek. To jest taka tolerancja, że powiedzmy, gdzie kupujemy zegar 20, on już jest zrobiony na 18 mm w środku. To są tak zwane normalia, które już tutaj są oto wszystko zrobione tak, żeby po zamontowaniu działały prawidłowo. Po prostu wzięte są pod uwagę wymiary otworów, chociaż podaje się rozmiar wałka. Więc tu mamy ten sworzeń i teraz, gdy dochodzi do nacisku maszyny, łącznika centralnego tu na tą dźwignię, ta dźwignia idzie do przodu. Ta dźwignia jest do przodu i tu, w tym miejscu, zobaczcie, mamy wycięcie, widać? Mamy zamontowaną tą oto dźwignię, skręconą tą śrubą. Ta śruba nam tutaj robi za klin, może nie tyle, że klin, co po prostu za blokadę. I teraz w którejś grupie jakiś czas temu ktoś znalazł na dole taką śrubę. Ta śruba jest po prostu od blokady. Leżała po prostu sobie na pokrywie pompy, ktoś wymieniał pompę i znalazł tą śrubę i się pytał, od czego to jest. O, w ten sposób. Więc tu mamy zamontowaną tą oto dźwignię. Ta dźwignia, o, jest równolegle do dźwigni zewnętrznej, chociaż znajduje się w plecaku. I teraz od tyłu w plecaku mamy taką oto kulisę.
Fachowa nazwa, teraz wam nie powiem. Czy to prowadnica, kulisa, czy jak zwał, tak zwał. Tu jest korek zewnętrzny, wkręcony, to co widzicie na zewnątrz. Tu jest koreczek i ta dźwignia chodzi tu w środku. O, widzicie? Tutaj. I gdy dochodzi do nacisku łącznika centralnego, skręca się wałek w tą stronę i przesuwa nam się ta część do przodu. Tu mamy jeszcze taki wkręt regulacyjny, który się ogólnie kontruje tutaj nakrętką. Wkręt regulacyjny ustawia się, nie wiem ile, nie mam tutaj teraz dostępu do książki, instrukcji napraw. Nie wiem, ile to jest tolerancji, ale po prostu gdy ten drążek nam tutaj zaczyna dźwignia pracować, zaczyna nam pukać w cięgna i rozdzielacz podrywa nam maszynę do góry. Jak dokładnie to działa, moi drodzy, nie wiem, ale to fajnie by było, gdyby ktoś na stole montażowym pokazał to dogłębnie i dobitnie. Ja tutaj to rozbiorę, powiem Wam tutaj, co się dzieje i najczęściej są awarie. Teraz tak, jeżeli chodzi o tuleje, w katalogu przychodzi po lewej stronie wąska, szeroka, chociaż dla mnie osobiście nie wiem, jak to tam w korpusie wygląda, bo nie patrzyłem, mogłoby być to oddzielnie. Z tej strony przychodzi wąska, tutaj przychodzi ta dźwignia i dopiero szeroka. Tak to jest, inaczej nie będzie ze względu na tą dźwignię. Więc tu jest na pewno prawidłowo. Tutaj w katalogu akurat od 3P, więc Wam podpowiem jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli ktoś dysponuje katalogiem do 3P, to dobrze wie, że podnośnik w C-360 w katalogu jest pokazany strasznie, jest nieczytelny. W 3P jest pokazany pięknie, jest rozrysowany. Jeżeli ktoś dysponuje i ktoś widział, to wie, o czym mówię. Jest to po prostu rozrysowane perfekcyjnie. I teraz tak, tu ogólnie na tym wałku przychodzą 4 o-ringi. W tym miejscu przychodzi o-ring 34,3 na 4,6. Tu przychodzi za tuleją, o, powiedzmy, że w ten sposób. Tu przychodzi o-ring 34,3 na 4,6, a tu od strony dźwigni jeszcze przychodzi taka podkładka 45 w środku i grubości tej tulei chyba 45 na 52, ale nie chciałbym skłamać, czy na 53. Zaraz wam powiem.
Tak, moi drodzy, na 53, 45 na 53 i wtedy ta podkładka uciska nam ten o-ring i z tej strony przychodzi znowu ta podkładka, o-ring 34,6, 34,3 na 4 razy 6 grubości, tuleja i z tej strony przychodzi znowu o-ring 34,3, 34,3 na 4,6. Wszystkie są identyczne. Kolejna sprawa, moi drodzy, to, że tutaj te zewnętrzne o-ringi, żeby wymienić, wystarczy ściągnąć tą pokrywkę, która jest przykręcona na śrubę. Jeżeli dobrze pamiętam, do dziesiątki albo dwunastki. Dwie. I tu ten wałek. O. Ściągamy tą piastkę i można o-ring wymienić. Z tym, że jeżeli będziecie wymieniali ten wałek, to trzeba zwrócić uwagę na to, żeby go zamontować w identycznej pozycji, ponieważ gdy ściągniecie tą piastkę, tym można ruszać. I wtedy jak przesuniecie dźwignię i tu ustawicie drążek skrętny na tym o jeden ząbek inaczej, już on tu nie będzie działał prawidłowo. Luz, który powinien być ustawiony, albo się zmniejszy, albo się zwiększy. Więc trzeba na to zwrócić szczególną uwagę, aby ta dźwignia w połączeniu z tą wkładką była ustawiona w ten sam sposób, na tej samej linii i nie zmieniać tego ustawienia. Często jest tak właśnie, że dochodzi do awarii, a najczęstszą awarią jest uszkodzenie wałka skrętnego. Wałek skrętny jest od tego, żeby w tym miejscu pękał. Kwestia, nie znam twardości, nie znam HRC, jaki on powinien być twardy, jaką siłę powinien wytrzymywać, jakimi danymi nie dysponuje, więc teraz gdy będzie za twardy lub za miękki. Jeżeli będzie za miękki, to się skręci, jak za twardy, będzie pękał. I kwestia jest teraz taka, że on ma działać jako, może nie tyle jako sprężyna, co po prostu ma się delikatnie skręcić i odbić, skręcić i odbić, gdy dochodzi do nacisku. Ponieważ tuleja zębata, tutaj ściągnę wam te, o, widzicie, tulejki. Nie zakładałem o-ringów później, żeby czym się nie bawić. Teraz ściągnę sobie tą tuleję. Poczekajcie sekundkę. Tuleja zębata ma tylko i wyłącznie z jednej strony frezy. Nie wiem, czy to będzie widać. Postaram się wam to pokazać. O, może w ten sposób do światła.
Mam nadzieję, że coś widać. O, teraz widać idealnie. I tu przychodzi zabezpieczenie w rowku 25Z. 25Z tej dźwigni względem rury zębatej nie ustawicie inaczej, ponieważ tu jest szeroki wpust i tu jest szeroki wpust, więc nie da się tego ustawić inaczej. Ale wałek przychodzi tylko i wyłącznie tu frezami i we wkładce są też frezy i też tu jest zabezpieczenie 25Z. W, przepraszam, 25W, nie 25Z, tylko 25W wchodzi do środka przecież, a nie na zewnątrz. I też można to odkręcić. Teraz, moi drodzy, kolejna ważna bardzo rzecz, o której ja wiem, to wiele jest pytań, jak to wymienić. Moi drodzy, nie trzeba tego rozbierać, nie trzeba wyciągać tej tulei. Żeby wałek skrętny wyjąć, wystarczy wyjąć tylko i wyłącznie to zabezpieczenie i z drugiej strony popukiwać. Drążek skrętny wyjdzie w lewo, jak i wyjdzie w prawo. Nie ma tutaj różnicy, jeżeli chodzi o jakieś kombinacje alpejskie typu rozbierania pół traktora. Jedynie jeżeli chcecie uszczelnić sobie drążek skrętny, tuleję dokładnie drążka, niestety tu trzeba podnośnik zrzucić, żeby wyciągnąć tą tuleję w prawo lub w lewo, tylko że to będzie wychodziło razem z tulejami. Jedne tuleje trzeba wybić na zewnątrz, więc tutaj to już trzeba będzie zrobić. I następna rzecz, moi drodzy, to przede wszystkim od spodu trzeba wykręcić i zluzować tą dźwignię, odbezpieczyć, żeby mogła przejść sobie swobodnie. Tulei ogólnie nie zamontujecie inaczej, ponieważ tu jest cieńsza na rura zębata, przepraszam. O, tu jest otwór jest mniejszy na tą blachę. Z drugiej strony nie wejdzie, no nie ma jak, jedna strona jest dłuższa, druga jest krótsza, więc nie ma tutaj możliwości o jakiejkolwiek, moi drodzy, pomyłce. Chociaż powiedzmy, żyjemy w takim kraju, że nie takie rzeczy widziałem, więc wszystko jest możliwe, bo nawet pamiętam z pół roku temu rok, klient poszukiwał tulejki, bo gdzieś się zakręcił, że tu przychodzi tuleja i poszukiwał tulei mniejszej niż ta, bo tutaj miała luz.
I gdzieś tam chłop się zakręcił. I dopiero żeśmy w katalog patrzyli, patrzyli, patrzyli. Mówię, panie, no jak? Przecież tu rura, przychodzi blacha zabezpieczająca. No i dopiero chłop mówi, no faktycznie. Gdzieś mu tam się po prostu, coś mu gdzieś w głowie się utrwaliło i brnął w to dalej. Moi drodzy, jeżeli tutaj byście wiedzieli, dysponowali taką wiedzą, co tu dokładnie w tym miejscu dochodzi do jakiej dochodzi zależności, jaki tutaj luz trzeba ustawić, napiszcie w komentarzach. Może ktoś będzie po prostu tego szukał, może sam będzie grzebał, może będzie potrafił, a nie będzie znał parametrów. Napiszcie, a nawet ja bym się dowiedział, jaka tutaj zachodzi zależność, co tu się popycha, żeby rozdzielacz zadziałał i dopompował oleju, ponieważ ta funkcja jest też jakby, nie wiem, czy dobrze to nazwę, ale taką funkcją troszeczkę pływającą. I gdy dochodzi tutaj do wypłycenia maszyny, czyli do podniesienia, powiedzmy pługa, bo najczęściej tutaj, jeżeli chodzi o podryw, to stosuje się w pługach, czy powiedzmy w głęboszach, chociaż 60 i głębosz, tak jakby w parze nie szło, to chyba że jednozębowy. Ale chodzi o to, że gdy maszyna jest za głęboko i ciągnik zaczyna kopać, tu dochodzi do nacisku, zaczyna tak jakby funkcja pływająca, czyli podniesie nam maszynę trochę, ciągnik nabiera prędkości i maszyna znowu się opuści. To tak jakby ten podnośnik troszeczkę pływał. Jeżeli to tak na prosty chłopski rozum mówię, tak jak powiedziałem, ja na wszystkim też się nie znam, ja tego się uczę, ale być może, że po prostu komuś podpowiem, może chce ktoś to rozebrać, ponieważ wiele osób, chcąc uszczelnić drążek skrętny, tuleje drążka skrętnego, moi drodzy, zaczyna od o-ringów zewnętrznych, czyli ten, który tutaj dociska, ten, który przychodzi tutaj i na tym się kończy, a w środku, tu na dźwigni, jak się lało, tak się leje. Więc tutaj na to zwracam uwagę. I zobaczcie, tu mamy numer katalogowy części 5058 0050. I to, co mówiłem w którymś już tam odcinku, że numer katalogowy na części nie świadczy o jej oryginalności. On jest tylko po to, żeby daną część jak najszybciej zlokalizować i zrozumieć jej przeznaczenie, do czego przychodzi. I tak to wygląda. Bo powiedzmy, że przyjdą takie tulejki, moi drodzy.
Pracuje ktoś powiedzmy 2-3 miesiące, przychodzą takie tulejki, dostaje fakturę i takie tuleje powiedzmy podobnym wymiarem, milimetr różnicy, przyjdzie 5 różnych, bo to tulejka jako tulejka przychodzi do wszystkiego. Więc jeżeli tu byłby numer, a przeważnie jak one są pakowane po 5 tuleje, to na kartoniku jest numer. I po tym właśnie numerze my lokalizujemy daną część, do czego przychodzi, żeby nie trzeba było mierzyć godzinami, szukać i żeby nie zachodziło do pomyłek. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Podnośnik jeszcze co będę wiedział, to Wam jeszcze powiem. Na pewno w następnym odcinku poruszymy sobie wał podnośnika i jego uszczelnienie. I to chyba na tym się skończy, bo więcej pomysłów miał nie będę, jeżeli chodzi o podnośnik. Co wiedziałem, to Wam powiedziałem. Farfatem w kilku odcinkach, ale myślę, że Was nie zanudzam. Jeżeli, moi drodzy, odcinki są za długie i nie chce Wam się ich oglądać, napiszcie, będę starał się robić odcinki krótsze, bardziej zwięzłowate, chociaż czasami im krótszy odcinek, to mogę coś pominąć i mogę czegoś nie dopowiedzieć. Trzymta się, moi drodzy, w te czwartkowe popołudnie, ten czwartkowy wieczór. Pozdro, cześć.